Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Happy Wheels. Wita się z wami Adamus i kontynuujemy naszą serię, moi drodzy. I zastanawia was pewnie, dlaczego nagrywam drugi raz. Wczoraj wrzuciłem, ale wrzucam drugi raz. Głównym tego powodem jest to, że ten, kto oglądał, <laughs> jestem kadłubkiem, <laughs> wie o tym, że po prostu miałem zrypane audio i nie było mnie słychać praktycznie w ogóle, a ja sobie, i tylko ja, widzieliście, sobie potrafię oderwać nogi i ręce i za pomocą zwykłych skoków. Dobra, więc wiecie, dlaczego nie było, to kontynuujemy naszą serię, jaką jest Happy Wheels. Powtarzam wam drugi raz, oderwałem mu rękę, ponieważ ja sobie potrafię oderwać pogo, a tobie teraz też. Patrz. Patrz, o, patrz, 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 o, patrz, patrz. Dobra, tobie się nie da, niestety. Ten level w ostatnim, jak ja pierwszy raz nagrywałem, doszedłem do wniosku, że można nagrać. Najlepiej będzie kimś innym. Lubię tego pana z tych jeżdżących, więc weźmiemy tego pana. Durum, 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 durum. Tylko ja potrafię rozwalić sobie szkło za pomocą głowy z kaskiem, jadąc na monocyklu. Zrobię to. Jolo! <laughs> Wyprzedzę cię, kar. Wow, patrzcie, jaki fajny, po prostu to jest, to jest, to jest ten heka, yy, ten yy, dynia Hecarim, tylko że bez, bez, yy, wiesz, jako, ja, jako człowiek, no nie? Ale tak to podobne, przyznajcie, no nie? Okej, chwila, kto, weźmiemy la, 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 nie, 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 Hole in the Wall, to mi tak fajnie wygląda. Więc tak, jak to wygląda? Okej. Pogo, lubię pogo, bardzo lubię pogo, chyba wszyscy wiedzą, że bardzo lubię pogo. Tylko muszę jakoś tam podjechać. W ogóle jest tylko pogo, no nie? A nie, to ja sobie wybrałem pogo, <laughs> hehe, hehe, hehe. O mój Boże! Ja tam, ej, to jest łatwe na pogo. Uwaga i patrzcie. <laughs> Ostatnio mi wyszło lepiej. <laughs> Dobra. To robimy ball throw, ball throw, ball throw. Oczywiście, że ball throw. Boom. Boom. Fuck. A dobra, mi to nie przeszkadza. I kaboom! Dum, dum, badam, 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 badam. Mamy kolejny level. Assassin nie chce don't move'a. Zabijamy Mikołaja.
Aaaa! Wy głupie elfy! Myślicie, że co, że obronicie Mikołaja? Jesteście w wielkim błędzie! I? Aha, Sword Storm. I uwaga, zaczyna się! Jest! Zabiliśmy Mikołaja! Chwila. Czyli jeszcze można to załatwić za jednym ruchem. First Blood. Wow! Nie tak to miało wyglądać. To tak, First Blood. Double kill! Da, my jesteśmy cały czas na double, ponieważ użyliśmy tylko jednego miecza. Triple kill! Tylko triple kill, bo tych nie trafiło. Ale chciałem już krzyczeć pentakill! Ace! Dobra. Football D M. Co to jest? Football D M. Aha, Football don't move. Aha, dobra, nie, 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 nie. Eee, ostatnio próbowałem. Nie dziękuję, jak najbardziej nie dziękuję. Ocean Sword, niech będzie. Uuu, to jest, to jest Cliff Fall, ale może być. Fuck, to mnie goni. Się czuję jak w dobrym horrorze. Pięknie. Jest to gdzieś na ogonie? Jest, słychać to. Jest! A co? A spróbuję tym razem trochę wolniej. Uuu! Dobra, to jednak trochę szybciej niż takie powoli. Okej. I tutaj się nie śpieszymy. Podciągnę się. Nie! Odejdź, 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 nie! Nie! <laughs> Wygrałem. Harpoon Drag, to musi być fajne. Bynajmniej tak to się zapowiada. A nie, to to myślałem, że będę musiał łapać za harpuny, które lecą w moją stronę. O, jesteśmy tylko na good. Good to dla mnie za słabo. Toby Turner. O, jest! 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 Zrobiliśmy to. Castle Attack number two. Mamy pana od Pogo. Kurde, myślałem, że mi coś zrobisz. Fuck. Ma fajniejszy pomysł, jak go załatwić.
Yeah, first blood. Double fuck. Border fried. Pull. Double.
Damn it! Damn it!
Double.
Ah!
Double. No. Double.
Oh!
Double.
Ah! Damn it!
Double. <laughs> No, wy głupie śmiecie. A ty nie przeżywaj orgazmu, ej. Chwila, muszę inaczej go załatwić. Dobra. Dobra, ja tego nie robię, ponieważ mogę zrobić pęty. Nie tylko tutaj. Okej, co tutaj mamy? I can be moving like a wrecking ball. I came in like, aha. Ej, stroluję ich. Ej, nie mogę ich strollować. Idź tu. I can be ball, I can be like a wrecking ball. Piękny damski głos zrobiłem. To robimy teraz dziewięć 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 impossible. I te tam nie takie levele się przechodziło, patrzcie. Ła! <laughs> Spokojnie, to była tylko rozgrzewka. <laughs> Ale to jest fajne. <laughs> Hahaha! O tym mówiłem. A teraz próbuję skoczyć na hama, jak su Superman. Prawie. Ale zrobiłem za to szpagat. Może być? Barata. O kurde. Nie chciałem tego. Chcę pana Pogo. O, o to chodziło. Może wezmę jakiś lepszy pojazd. Okej. Haha, yeah! Rozwaliłem system, krótko mówiąc, ominąłem to i bez problemu mam to, co chciałem. Kill all. Hello! Fuck you! You too. Co? O kurde, a to jednak może mnie atakować nie tylko ostrzem. Jaki... Jaki magik? It's it's time.
Damn it! Oh!
Wow! Krwiożercza hydra w głowie.
O shit, za późno dzieciaka spróbowałem puścić. I will always love you. I can be moving like a wreck. A nie. I can be like a wrecking ball. Niepotrzebnie dzieciaka się rozwinął. Tommy! Tommy, nic ci się nie stało? Tommy, powiedz coś. Chociaż jedno słowo. Tommy, nie rób mi tego. Pomszczę cię, niszcząc ich wszystkich. Zabiję. Doszczętnie. Ej, patrzcie, zrobiłem krzesełko. Level czwarty, to jakiś magik. Tommy, to ty! Tommy, powróciłeś! O, przepraszam. Tommy mi zginął znowu. I can be moving like a wrecking butter. Tommy, zgubiłem twój fotelik. Ale kiedyś go znajdę. Wierzę w to. What the fuck? Boss fight! Nie! Tommy! Nie udało mi się cię pomścić. Wiedz, że zrobiłem to dla ciebie. Pięknie, piękna historia, gratulujemy. Proszę o brawa, proszę bardzo. A i robimy ball throw. Baby. Tommy, wróciłeś! Stęskniłem się. Tommy. Pomożesz ojcu. Leć! Nie, jeszcze nie wpadł! No ludzie, no nie wpadł jeszcze! Hej, Tommy. Masz hydrę pomiędzy pośladkami, szkoda, że nie coś innego. Okej. No nie! Źle zrobiony ten ball throw. <laughs> Pozdro. Bum! Tak się jedzie, frajerów! Tam jest... Tommy! To ty! Muszę cię zabić! Ale ja nie potrafię. Bo nie wyceluję. Ale ja nie potrafię! Bo za dużo dla mnie znaczysz. Tommy. Tommy. Pięknie. Jak ja to pięknie odegrałem. Tommy, dlaczego? Kolejny ball throw. Tommy, powiedz. Wow!
Tryb. Okej. Okej. Wow, ja to potrafię wyczuć. Great. Fuck! Nie trafiłem w Kinga. Nie, ja chcę lepiej. Ja potrafię lepiej. Ja potrafię zrobić same Kingi. Yeah! Epic! O, teraz zrobimy jeszcze jednego Kinga. Zrobimy! Może być alright. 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 Night, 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 na, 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 night. Woo! Uwaga, trzymam się. I jedziemy, pompa, pompa, panowie, pompa! Pompa to mi! O shit, o shit, o jedy! Fu, piu. <laughs> O P. Nie, no nie wyszło. W kulkę. Pięknie. Wow! No nie łap się za rękę! Ostatnia moja próba z tym levelem. Ej, nie, dobra, to było nie fair. To jest moja ostatnia próba z tym levelem. Myślałem, że tego się nie da zrypać na początku, a jednak. <laughs> No nie, no nie. Rozchuźniam się. O, shit! Okej, dobra, to jest moja ostatnia próba, jeżeli nie schrzanię tutaj. I schrzanię po prostu w ten sposób, że nie złapię się za linię albo coś. Nie ma, że nie złapię się za linię. Muszę po prostu, jeżeli nie wy... jeżeli po nie, nie wyceluję yy, z linii, tak? Do tego czasu jestem w grze. Okej, pięknie, jest, jest, jest. Do it. No nie ma tak! Chamstwo. Okej, ostatni level, ja nie będę już, ja już się wkurzam. Neon Sword Throw i jedziemy z tym shitem. Timmy, czemu mam ciebie zabić? Nie chcę zabijać Timmy'ego! What the fuck? To za Timmy'ego! Głupie stupy. Haha. Oj, oj, oj. Przepraszam, dziecko, że ci pęcherz przebiłem. Aaaa! Masz, Timmy! Łap!
Nie! Mój Timmy! Nie, Timmy, dlaczego? To był jednoodcinkowe, jedno... Co to było? To było jednoodcinkowe, co? Jednoodcinkowa historia! I to było tyle w tym odcinku. Ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania, złapkowania oczywiście w górę. Komentował Adamus i trzymajcie się. Cześć! Do następnego odcinka. Hej!